Subaru Impreza została zaprezentowana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Silnik skonstruowano w układzie boxer, a moc od początku przekazywana była na obie osie za pomocą centralnego dyferencjału. Od początku auto to wsławiło się w rajdach samochodowych i od początku miało swojego największego japońskiego rywala, Mitsubishi Lancer Evolution. Po kilkunastu latach i wielu generacjach sytuacja w zasadzie nie zmieniła się. Nadal dwoma największymi konkurentami są dwulitrowy dwustudziewięćdziesięciopięciokonny Lancer Evolution oraz dwuipółlitrowy trzystupięciokonny W R X S T I.
Są takie trzy literki, które na twarzach prawdziwych petrolheadów, prawdziwych maniaków motoryzacji wywołują po wypowiedzeniu od razu emocje, od razu emocje, które są no, widoczne. I są to na przykład F I A, R W D, B M W, Kia, nie bardzo. Ale W R X i w dodatku S T I jak najbardziej.
Subaru Technica International, czyli dział Fuji Heavy Industries zajmujący się sportami motorowymi. S T I zajmuje się tuningiem samochodów marki Subaru, a przede wszystkim modelu Impreza.
Subaru trochę nie może zdecydować się, w którą stronę podążać z kolejnymi generacjami modelu Impreza. Czy ma to być samochód podobny do Lanosa, czy ma być jednak sedanem, tak jak bywało od samego początku? Czy ma posiadać ten wielki, absurdalny spoiler na tylnej klapie, czy jednak nie musi go posiadać w standardzie? Kiedyś nie było takich rozróżnień i myślę sobie, że było lepiej, choć i tak uważam, i tak uważam, że samochód, że ten samochód, ten sedan z tym wielkim, absurdalnym spoilerem, z czarnymi felgami, przetłoczeniami, wlotami powietrza wygląda bardzo dobrze. Ale brakuje mu tego czegoś.
Subaru W R X to auto, którego nie trzeba, myślę sobie, chyba nikomu, e, przedstawiać. To samochód bardzo legendarny, to samochód bardzo wyjątkowy, to samochód wreszcie bardzo kontrowersyjny i nie pozostawiający złudzeń. To auto zdecydowanie sportowe. Samochód, który niewiele wybacza, który pozostawia niewiele kompromisów. W zasadzie, kurde, tu nie ma kompromisów. Napęd na cztery koła, Symmetrical A W D, czyli taki napęd, który no, działa tak dobrze, że Subaru postanowiło go pozostawić i pozostawia go już od tylu lat. Dodatkowo coś, czego nie możecie nie zauważyć. Niesamowity dźwięk wydechu. To jest dźwięk wydechu tak niesamowity, że zapiera dech w piersiach. Chyba każdemu fanowi motoryzacji. Skrzynia biegów dość twarda, sześciobiegowa, ale to bardzo dobrze, że sześciobiegowa, ponieważ dzięki temu jedzie się naprawdę wspaniale. Oj, popiskują opony. Popiskują, ale wydaje mi się, że już troszkę się nauczyłem. Już umiem troszkę więcej niż wcześniej. Ale oczywiście jestem gotowy na hejt. Muszę powiedzieć, że ten samochód doskonale trzyma się drogi. Ma bardzo twarde zawieszenie, zawieszenie, które zdecydowanie jest idealne na tor, gdyż auto no, praktycznie nie wychyla się na boki. Tutaj ta kabina tak nie, nie chodzi z lewej na prawą, zwłaszcza w tych ciasnych zakrętach. Ale coś, co jest dobre na przykład na torze, będzie fatalne, fatalne będzie na, w mieście. No i takie rzeczywiście jest. Zawieszenie, no, spisuje się naprawdę nieprzyjemnie w mieście. Nie da się tym samochodem jeździć. Jeżeli poszukujecie jakiegoś komfortu, e, w jeździe, poszukujecie miłych doznań za kierownicą, no to zdecydowanie nie znajdziecie w W R X-ie zbyt wiele komfortu. Ale układ kierowniczy oraz praca sprzęgła, czy też samego drążka skrzyni biegów jest, e, bardzo charakterystyczna, bo też ta skrzynia biegów, ten d-, właśnie ten drążek, to sprzęgło pracują niezwykle twardo. Są tu trzy tryby pracy silnika zmieniające nam dostępność momentu obrotowego. Ob-, za pomocą pokrętła znajdującego się obok skrzyni biegów możemy je zmieniać. Jeżeli klikniemy ten, to pokrętło, to otrzymujemy tryb Intelligent, który inteligentnie wybiera, jaki moment obrotowy w tym momencie potrzebowalibyśmy. Jeżeli przełączymy w lewo, to otrzymujemy tryb Sport, a jeżeli przełączymy w prawo, otrzymujemy tryb Sport Sharp, który jest, e, trybem najbardziej hardkorowym.
Dodatkowo dla profesjonalistów dostępna jest zmiana ustawień centralnego dyferencjału i w ten sposób plusikiem bądź minusikiem możemy zmieniać, mm, zmieniać, y, to, w jaki sposób przekazywana jest moc. Czy jest przekazywana na przednią oś, czy na tylną, czy na obie osie, czy jest przekazywana porówni. Jeżeli najbardziej będziemy minusować, to w pewnym momencie może okazać się, że Subaru W R X S T I stał się tylnonapędowcem. No i rzeczywiście w momencie, w którym, em, jedziemy z ustawionym, z dyferencjałem ustawionym centralnie, czyli w ten sposób, że moc równomiernie jest przekazywana na przód oraz na tył, no to ten samochód wykazuje się taką samą dozą podsterowności, jak i nadsterowności. Wypływa na zakrętach zdecydowanie, ale jest to wszystko, wszystko to dzieje się całkiem fajnie. Teraz przełączmy, em, dyferencjał bardziej na tył i zobaczymy, czy ten samochód wtedy zaczyna zachowywać się rzeczywiście jak auto tylnonapędowe. Zobaczymy? Zobaczymy. Co mamy nie zobaczyć?
Record continues.
Sloan and D J Lucky Touch.
On a affaire à des gens extrêmement sérieux.
He's a hip-hop phenomenon. Word is born.
On raconte que d'un revers de la main,
Subaru W R X S T I to samochód, który powoduje wypieki na twarzach petrolheadów. Jeżeli z emocjami wspominacie dawne czasy, kiedy to będąc małym dzieckiem z bardzo dużymi prędkościami przeskakiwaliście przez hopki w szwedzkim lesie grając w Colin McRae Rally, z pewnością zrozumiecie, dlaczego Subaru W R X to auto tak wyjątkowe i wymarzone.